Dziś zapraszam na film, na którym widzicie frezarkę za 999 zł. A jak to się stało? Parę lat temu, to 15, może 17, już nie pamiętam dokładnie. Zanim powstała moja firma, chciałem sobie kupić maszynę. No i szukałem na Allegro i patrzę, jest taka frezarka. Znam ją dobrze, bardzo dobrze ją znałem wcześniej. No i cena kup teraz była 999, a cena do licytacji była 500 zł. No i mówię tak, nie będę licytował, nie będę robił cymbała z siebie, bo jak zalicytuję, to zaraz cena pójdzie w górę. Jeszcze nikt tego nie zobaczył. Aukcja trwała może 5, może 10 minut, już tego nie pamiętam. Kliknąłem kup teraz, no i maszyna moja. Dzwonię do klienta i pytam się, on się pyta, co ja bym chciał wiedzieć o tej maszynie. A ja się tylko pytałem, chciałem dowiedzieć, gdzie ją mogę odebrać. No i tyle lat służy. Powiem wam, tylko wymieniłem raz trzyrzędowy łańcuch. Tutaj raz poprawiłem z tyłu takie sprzęgiełko, które napędza górę, dół i ten wałek. No i to jest jakby główny napęd na tą główkę, bo to idzie później tu od silnika przez tą skrzynkę. To jest skrzynka do napędu wrzeciona, a tam jest skrzynka do napędu posuwu. Zresztą widzicie tu ten wałek. Zapraszam Was w ogóle na grupę na Facebooka, tam tokarki, frezarki, Jacek Ptasiński. Piszcie sobie w Facebooka, to na pewno mnie znajdziecie. Tam już jest prawie 3000 osób. Tam łatwiej można się kontaktować, łatwiej można zadawać pytania, no i przeważnie wieczorami. Ja nie mam żadnego messengera, tylko na laptopie przeglądam. No i co by tu dalej wam powiedzieć? Zobaczcie, jak to jest fajnie skonstruowane. Aby zmienić przełożenie obrotów, to trzeba odciągnąć dźwignię. Ona nieraz się nie przełącza, jak potrzeba, to wtedy biorę na 0 i tu mam takie pokrętło, pokręcę i się przełączy tam, gdzie potrzeba. Tu jest, ona nie ma dużo przełożeń. Tu sobie zaznaczyłem wolne, szybkie S. I tutaj mam jak przełożę tutaj na neutral, czyli 0, no to wtedy tutaj używam do wiercenia. No co by tu jeszcze powiedzieć? Dorobiłem sobie tę oprawkę. A co ona miała w zestawie? Była tak zwana goła i wesoła. Miała jedynie ten ściągacz do oprawek do frezów. No i to wszystko. To ogólnie jestem bardzo, bardzo zadowolony, pomimo że frezarka na łańcuchach. Dziękuję.